Siema wszystkim, zapraszam na recenzję magazynu LEGO Star Wars. Moi drodzy, pomimo tego, że mamy grudzień, to jest to jakby nie było numer pierwszy z roku 2021. Cena podobna jak w innych magazynach, czyli 14,99. A w tym magazynie mamy unikatową kartę, słuchajcie, Obi-Wan kontra Jango Fett. To jest karta z drugiej serii. Nie wiem, czy zbieracie, ale wychodzi chyba jakaś druga seria. Ja powiem Wam szczerze, nie znam się za bardzo na tych kartach. Bardziej interesują mnie naklejki. No i mam jeszcze do poskładania mini Jedi Interceptor Obi-Wana i myślę, że zaczniemy sobie od tego. Także odsuwam tutaj magazyn, może gdzieś tu na bok, kartę i zabieramy się za składanie. I tak właśnie oto prezentuje się ten mini Interceptor. Popatrzcie. Myślę, że dosyć ciekawa konstrukcja. Tutaj są silniki odrzutowe. Wow! No i nawet się nie rozwalił przy tej małej awarii. Dosyć ciekawy. Muszę powiedzieć, że w tych magazynach LEGO Star Wars bardzo podobają mi się te projekty. Może nie dają za często minifigurek, ale te projekty tych różnych pojazdów naprawdę są fajne. Zresztą jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się w ogóle podoba coś takiego. Dobrze. Kartę już Wam pokazywałem, pokażę Wam ją jeszcze na szybko jeszcze raz, proszę bardzo. Limitowana seria numer 2. No i magazyn, słuchajcie. Magazyn jest dosyć ciekawy, to muszę Wam powiedzieć, już go zdążyłem przeglądnąć. Słynne zdjęcie i słynna walka Grievousa z Obi-Wanem. Memów na ten temat jest po prostu milion. Słuchajcie, oczywiście mamy komiks z serii Imperium Atakuje. Zdradzę Wam tu tylko, że Leia, Han Solo i Luke Skywalker są tu w tym komiksie. Przeczytajcie.
Jest bardzo ciekawy. Nie będę Wam oczywiście zdradzał, bo to fajna zabawa sobie poczytać taki, <clears throat> przepraszam, komiks. Ale mamy też plakaty, słuchajcie. Są plakaty i popatrzcie, jakie mamy plakaty. Dziecko, mały Yoda. Bardziej chodzi tu pewnie o tego bohatera serialu The Mandalorian. Mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwy tej rasy. I to pewnie jest on. A tu z drugiej strony słynny Vader. I myślę, że ten plakat jest akurat troszeczkę bardziej ciekawy niż ten. Ale ogólnie fajne plakaty dali w tym oczywiście magazynie. Podobają mi się. Moi drodzy, oczywiście jest masa różnych łamigłówek. Masa różnych gier, pojedynków, które możecie się tutaj zabawić. Musicie tylko po prostu przeczytać tę instrukcję i zabawa przed wami. Jest też, słuchajcie, patrzcie, świetny zestaw AT-AT, 1267 klocków. Popatrzcie, jakie tu są minifigurki. Jest Luke Skywalker, Generał Veers, dwóch pilotów AT i dwóch śmiesznych szturmowców. Popatrzcie, zobaczcie, jakie tu są bronie oprócz tego ATK. Jest tu wiele ciekawych rzeczy. Popatrzcie, jak się w ogóle tutaj otwiera. Można użyć liny, żeby się dostać i zaatakować, tak jak w filmie ATK. W kokpicie znajdują się trzy miejsca na minifigurki. Popatrzcie, oni tutaj... O, to jest ta część tu, gdzie oni siedzą. No i jeszcze wewnątrz maszyny możesz schować skuter śnieżny. No, także powiem wam szczerze, o tu zresztą widać, popatrzcie, nawet fotele. No, ten zestaw pewnie jest też drogi. Szkoda, jak już nieraz to mówiłem, że szkoda, że nie podają cen, albo przynajmniej takich orientacyjnych ze strony lego.com albo nie wiem. Dobrze by było wiedzieć, ile to kosztuje. No i oczywiście jest instrukcja, bez której raczej ciężko by było złożyć tego mini interceptora. Ja mówię mini, no bo jednak jest mini, prawda? Mini figurka tutaj nie wejdzie. Oczywiście tą stronę można wyciąć i ten magazyn jest bez tego. Jest jeszcze jakiś tu mały komiks, oczywiście związany właśnie z pojazdem tego Obi-Wana. Pora na zaprzęg. I też jest tutaj taki króciutki komiks, który możecie sobie przeczytać ten temat. Oczywiście tutaj macie też informacje na temat tego wszystko, co chcielibyście wiedzieć o Kenobim. Jako Padawan był uczniem Qui-Gon Jinna, razem rozwiązywali konflikt z Federacją Handlową na planecie Naboo.
Jako generał walczył w wielu wojnach i potyczkach. Szczególnie znacie pewnie jego walkę z Grievousem. Bardzo słynna, ja już o tym wspominałem, dużo memów. No i jako mistrz przede wszystkim ćwiczył Anakina Skywalkera, który stał się potem Lordem Vaderem. No i jeszcze na sam koniec stał się też mentorem, który trenował też chwilkę Luke'a Skywalkera, prawda? Spotkali się na Tatooine. Także wszystko, co chcecie wiedzieć o Obi-Wanie, jest w tym magazynie. Są też wasze prace narysowane. Nie ma jakiegoś nowego konkursu, ale jest już zapowiedź kolejnego magazynu 12 stycznia i słuchajcie, patrzcie, będzie tym razem imperialny The Interceptor, także będą dwa do kolekcji, można powiedzieć, można już stworzyć jakiś mały pojedynek, mając dzisiejszą figurkę i oczywiście tą kolejną, która przyjdzie. I jest nawet niej trochę więcej klocków, bo aż 42. No i mamy oczywiście reklamy, wiecie, że już magazyn Nowy Ninjago będzie jeszcze w tym roku, 29. Szykujcie się, bo będzie tam bardzo dużo fajnych rzeczy. Zrobię z tego na pewno recenzję. No i za 2 dni wychodzi LEGO Marvel Avengers. Będzie u mnie recenzja, także zapraszam na mój kanał na kolejną recenzję. LEGO City już na pewno widzieliście na moim kanale. Jest fajny nurek głębinowy. I to wszystko, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!